Paulina, kiedy ty znalazłaś czas, żeby się przygotować do tego meczu?
Słuchaj, całe życie jako młoda dziewczyna bardzo lubiłam wszelkiego rodzaju sporty. Trenowałam nawet trochę koszykówkę i mam nawet jakieś medale, ale takiego ze streetballa, czyli koszykówki na ulicy, kiedy się grało, wiesz, po trzy osoby w drużynie. Fajna przygoda, ale tutaj to wszystko wygląda bardzo profesjonalnie. Mierzymy się z zawodnikami najwyższego kalibru, no, między innymi jak sam organizator Marcin Gortat i bardzo się cieszę, że takie przedsięwzięcie w Polsce powstało. Więc wiesz, ja jestem tak naprawdę osobą, która lubi sport i lubi aktywność fizyczną, więc wszelkiego rodzaju aktywność zawsze przygotowuje dobrze do takiego wysiłku i wydolności.
W ogóle tematyka tego meczu jest bardzo ważna, uważam. Jak ty zareagowałaś, kiedy dowiedziałaś się, że właśnie o tym będzie mecz?
Jest to piękna inicjatywa. Ja już jestem tutaj drugi rok z rzędu i podpisuję się pod tą imprezą naprawdę całym sercem. Jak Marcin mnie powołał w zeszłym roku do swojej drużyny, to czułam ogromne wyróżnienie. A jak zaproponował drugi raz, to jeszcze bardziej jestem dumna i jest to dla mnie ogromna nobilitacja. Bardzo się cieszę, że taki cel temu przyświeca. Tym bardziej, że mamy takie czasy, że żołnierze muszą czuć się docenieni, musimy ich wspierać, oni bardzo tego potrzebują, więc bardzo się cieszę, że tutaj też świętujemy taką wyjątkową, okrągłą rocznicę 25-lecia przystąpienia Polski do NATO, ale również 80-lecie Powstania Warszawskiego. Widzieliśmy tutaj powstańców, którzy wystąpili. Cała publika nagrodziła ich gromkimi brawami, które nie przestawały bić przez przynajmniej 10 minut.
Uważasz, że jednak tutaj ta służba, żołnierze w Polsce nie są wystarczająco doceniani przez naród, przez część narodu?
Wiesz co, wydaje mi się, że być może tak było. Ja zawsze, wiesz, uważałam, podejrzewam, że większość Polaków uważa, że Wojsku Polskiemu należy się ogromny szacunek i ogromna wdzięczność za to, co robią, że poświęcają swoje życie, żeby służyć ojczyźnie i nam, Polakom. Jest to coś w ogóle dla mnie niesamowitego, ale w obecnych czasach, kiedy mamy tyle konfliktów zbrojnych, kiedy dzieją się tak złe rzeczy na świecie, tym bardziej jeszcze powinniśmy ich wspierać i bardzo się cieszę, że jest taka inicjatywa i tak licznie tutaj publika zgromadziła się w Atlas Arenie. To jest coś pięknego.
Ty jesteś spokojna o przyszłość Polski?
Jestem spokojna, tak. Jak tutaj, wiesz, jestem, patrzę, jakich mamy żołnierzy, którzy też tutaj aktywnie uczestniczą, jak prezentuje się drużyna NATO, którą też tworzą polscy żołnierze, więc tak, czuję się spokojna.